Witam Państwa w dzisiejszej rozmowie dnia. W studiu gościmy już sekretarza gminy Rząśnia, pana Jana Kałużnego. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry radiosłuchacze.
Naszą rozmowę zaczniemy od przyjemnego tematu dla gminy Rząśnia, ponieważ gmina stale utrzymuje się w czołówce rankingów ogólnopolskich, jeśli chodzi między innymi o pozyskiwanie środków z Unii Europejskiej. Jest uznawana również za jedną z najbogatszych gmin wiejskich w Polsce. Przypomnę tylko, że w kwietniu w rankingu Rzeczpospolitej zajęła wysokie 21. miejsce na 1576 gmin właśnie wśród gmin wiejskich. No i niedawno czasopismo samorządowe Wspólnota opublikowało inny ranking, uwzględniając dochody własne, jak i pozyskiwanie środków unijnych. Gmina Rząśnia uplasowała się na wysokim 12. miejscu. No i proszę powiedzieć, co stanowi o tak dobrych wynikach, między innymi właśnie skutecznego pozyskiwania środków unijnych.
Szczególnie zależy nam na jak najlepszym wykorzystaniu okresu finansowania 2007-2013 przez Unię Europejską i oczywiście aplikujemy do wszystkich możliwych programów tam, gdzie możemy uzyskać dofinansowanie. Poza tym mamy jakby wyznaczone cele inwestycyjne, przygotowujemy sprawnie dokumentację, mamy bardzo dobry zespół pracowniczy, który doskonale porusza się w tematach aplikacji, wniosków, realizacji i rozliczania i to skutkuje tak dobrym wynikiem.
No właśnie, a ile do tej pory udało się pozyskać tych funduszy unijnych?
Tych funduszy unijnych w sumie udało się uzyskać ponad 20 milionów złotych. Te pieniądze, one są rozliczane w okresie inwestycji wieloletnich, więc zawieramy umowy, które opierają na kwoty docelowe, są wnioski, które są to kwoty, które są wskazane we wniosku, później następuje jeszcze troszeczkę korekta, weryfikacja po rozstrzygnięciach przetargowych, więc ta kwota 20 milionów to jest ten okres, który zrealizowaliśmy do tej pory i te inwestycje przede wszystkim na szkołę podstawową w Białej, to jest droga Brutus Marcelin, Rząśnia, to jest kolejna dotacja na samochód ciężki ratowniczy dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Rząśni, to są środki z PROW-u z działań Odnowa Wsi, remont Domu Kultury w Kodraniu, również dotacja dla parafii, bo to dzięki naszym pracownikom pomogliśmy parafii i przeprowadzaliśmy pewne czynności w zakresie remontu zabytkowego kościoła w Stróży, na którego również z PROW-u 50% dotację na realizację tej inwestycji otrzymaliśmy.
No właśnie, dzięki tym środkom unijnym wiele inwestycji w gminie właśnie się toczy. Jeśli już mówimy o inwestycjach, to może powiemy coś na temat szkoły podstawowej w Białej. Tam udało się pozyskać 11 milionów 300 tysięcy złotych. Na jakim etapie w tej chwili jest ta inwestycja?
Ta inwestycja ma w tej chwili stan surowy zamknięty i rozpoczęły się już prace wykończeniowe w środku, to znaczy instalacje wykończenia tynki, płytki, podłogi. Także jest spokojnie uważamy, że do końca lipca przyszłego roku zakończymy inwestycje. Sierpień zaplanowaliśmy na zakup wyposażenia i jest nadzieja, a właściwie pewność, że od 1 września 2011 roku dzieci z obwodu Szkoły Podstawowej w Białej rozpoczną naukę w nowym budynku.
Skoro mówimy już o pozyskiwaniu funduszy unijnych, projekt Słoneczne Dachy przeszedł już ocenę formalną. Jest szansa, że gmina na kolektory słoneczne pozyska kolejne fundusze.
My też na to liczymy. Faktycznie ocenę formalną przeszło niewiele spośród 86 wniosków złożonych, bo zaledwie 27 wniosków przeszło tę ocenę formalną, dlatego że po prostu nie wszystkie wnioski wpisywały się w działanie, które zostało stworzone, odnawialne źródła energii, oś priorytetowa trzecia, przepraszam, druga, więc z tego też powodu jakby te nasze szanse rosną. W tej chwili wnioski wszystkie są poddawane ocenie merytorycznej. W sumie z 400 milionów zaaplikowanych wniosków w pierwszym naborze, czyli po ogłoszeniu naboru, po wykluczeniu wniosków niespełniających wymogi formalne zostało wniosków na 140 milionów złotych, a zarząd województwa przeznaczył w tym działaniu alokację 100 milionów złotych na wszystkie wnioski, które przejdą ocenę formalną, merytoryczną, czyli 100 milionów złotych będzie, na 100 milionów złotych zostaną zawarte umowy. Więc mamy nadzieję, że nasza praca nie pójdzie na marne i okres realizacji inwestycji w przyszłym roku się rozpocznie.
Panie sekretarzu, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to jak to będzie wyglądać w praktyce? Czy każdy mieszkaniec gminy Rząśnia będzie mógł starać się, aby na swoim dachu zamontować kolektory słoneczne? No i ile będzie musiał dołożyć z własnej kieszeni?
Tak się stało, że Rada Gminy, a właściwie wójt zadecydował przy konstruowaniu wniosku, że każdy mieszkaniec, który miał ochotę, mógł wyrazić akces zawarcia umowy takiej. Ta umowa oczywiście można byłoby ją traktować jako umowę przedwstępną i uczyniło to 85% wszystkich gospodarstw domowych na terenie gminy.
Czyli zainteresowanie bardzo duże.
Bardzo duże, na około 1300 gospodarstw domowych, 1100 zawarło umowy z panem wójtem i te wszystkie wnioski były wzięte pod uwagę przy konstruowaniu wniosku, więc my w tej chwili, jeżeli wniosek zostanie zakwalifikowany, wypełnimy zawarte uzgodnienia z tymi właśnie 80% gospodarstw domowych i że tak powiem, nowi mieszkańcy raczej, którzy nie zdecydowali się w tamtym okresie, kiedy ta kampania informacyjna, że można składać taki akces, Była bardzo, bardzo powszechna, także do wszystkich ta informacja docierała, to były zebrania wiejskie, to były kurendy, więc w tej chwili tylko jeżeli ktoś wykluczy się z tych, którzy zawarli tę umowę, to ewentualnie potencjalnie ktoś w to miejsce może wejść, ten, który wcześniej tego nie zrobił.
Oczywiście będziemy czekać na finał tej sprawy i będziemy obserwować, czy uda się pozyskać fundusze unijne. Jest na to duża szansa.
Proszę trzymać kciuki <laughs> bardzo mocno.
Oczywiście będziemy wszyscy trzymać kciuki. Wrócimy teraz na moment do rankingów gmin wiejskich. Najbogatszą gminą w Polsce, jeśli chodzi właśnie o gminy wiejskie, jest Kleszczów, ale w jednej dziedzinie Rząśnia z Kleszczowem wygrywa. Chodzi o profilaktykę zdrowotną. Otóż gmina wygrała konkurs wojewódzki Zdrowa gmina, zdrowy powiat.
Tak też się stało, a można powiedzieć, historia tego to rozpoczęła się 5 lat temu, kiedy to udało się dzięki determinacji wójta i Rady Gminy odzyskać budynek Ośrodka Zdrowia, który był w strukturach Szpitala Wojewódzkiego w Bełchatowie i otrzymaliśmy darowizną z Urzędu Marszałkowskiego od Zarządu Województwa ten budynek. Dokonaliśmy mocnej adaptacji, bardzo kompleksowej, doposażyliśmy i utworzyliśmy publiczny zakład opieki zdrowotnej pod nazwą Gminny Ośrodek Zdrowia i zatrudniliśmy bardzo dobrą kadrę i ta kadra zapracowała przez te 5 lat na tak bardzo dobry wynik. Na ten wynik to składały się przede wszystkim wyniki, właśnie dane uzyskane z Narodowego Funduszu Zdrowia w zakresie odsetka mieszkańców korzystających z programów profilaktycznych w zakresie mammografii, badań cytologicznych, ginekologicznych i profilaktyki układu krążenia. I te dane w tych trzech kategoriach uzyskaliśmy najlepszy wynik odsetka mieszkańców, którzy wzięli udział w tych badaniach profilaktycznych. Ponadto polityka wójta i Rady Gminy w zakresie profilaktyki ze środków własnych, na przykład w tym roku przeznaczyliśmy 82 tysiące złotych na badania i szczepienia profilaktyczne. To ponadto szkoły prowadzą bardzo szeroką akcję edukacyjną, kampanię zdrowego trybu życia. To były również różnego rodzaju konkursy, pogadanki, zaangażowanie wszystkich mieszkańców w zdrowy tryb życia.
Także gmina w tym zakresie prężnie działa, można powiedzieć. Ja tylko dodam, że drugie miejsce zajął Sieradz, a trzecie miejsce właśnie Kleszczów. I jeszcze na koniec króciutko, panie sekretarzu, gmina Rząśnia przyłączyła się do lokalnej grupy działania Kraina Wielkiego Łuku Warty. No i jakie wiążecie plany w związku z tym faktem?
Bardzo nam zależało, żeby była zgoda stowarzyszenia na przyłączenie gminy Rząśnia i udało się to w ciągu <laughs> kilka dni temu, niedalej świeża informacja, zarząd pozytywnie zaopiniował i przyjął podanie wójta o przystąpienie, o przyłączenie gminy Rząśnia do stowarzyszenia.
Świeża informacja.
Stało się też to możliwe dzięki temu, że gmina i miasto Pajęczno podobny akces złożyło i również została to ich podanie przyjęte do realizacji, a był to warunek konieczny, ponieważ musieliśmy przylegać do stowarzyszenia, do lokalnej grupy działania. Ja dodam, że
Może w ten sposób, jakie korzyści będą płynąć dla gminy w związku właśnie z tym przyłączeniem?
szczególnie chcemy tutaj postawić jakby na taką integrację gmin ościennych i zresztą gmin skupionych wokół przepięknego miejsca, dzięki czemu, jaki stwarza rzeka Warta i chcemy jakby tutaj też zaangażować i zachęcić mieszkańców, samorządowców do współpracy między tymi gminami i wykorzystania tych walorów w trochę szerszym oddziaływaniu, aniżeli tylko bezpośrednim sąsiedztwie, bo co prawda przez naszą gminę Warta nie przebiega, ale my również wpisujemy się jakby w statutowe zapisy stowarzyszenia właśnie w zakresie stawiania na rekreację, na sport, na aktywny tryb życia. Dzięki temu też mamy i ścieżki rowerowe budujemy i mamy też piękne zabytki, kościoły XVI-XVII wieczne i również mamy bardzo dalekosiężne plany w zakresie zagospodarowania pod względem sportowym, rekreacyjnym łowiska zewnętrznego i mam nadzieję, że właśnie dzięki temu, że powiat pajęczański z wieluńskim leży bezpośrednio siebie, ma swoje historyczne jakby też uzasadnienie i
Czyli można podsumować, że chodzi przede wszystkim o promocję gminy, jak i o pozyskiwanie środków unijnych. Panie sekretarzu, czas nas goni, dlatego musimy już kończyć naszą rozmowę. Sekretarz gminy Rząśnia Jan Kałużny był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo.